Nazywam się Wojtek Struzik i czytam bajki w bajkowym podcaście. Zapraszam do słuchania wszystkich bajek i wierszy, które dla Was przygotowałem. Agnieszka Borowiecka bajka o poszukiwaniu wszystkiego. Bajka pochodzi ze strony bajkownia.org. Tu jest wszystko! Odczytał żuczek z poważną miną. Na skrawku starej, pożółkłej mapy grubymi kreskami zaznaczony był czerwony krzyżyk, a obok ledwo widoczny ten właśnie napis. Wszystko? Jak to wszystko? Wśród mrówek zrobiło się wielkie poruszenie. Tak. Tak właśnie jest tu napisane, rzekł Żuczek, poprawiając swe wielkie okulary. I przyjrzał się mapie ponownie. By sprawdzić, czy aby na pewno nie przekręcił żadnej literki. Żuczek jako jedyny w całym lesie umiał składać literki w wyrazy, a wyrazy w całe zdania. Kiedy więc mrówki znalazły w swym mrowisku skrawek starej mapy, od razu wysłały delegację do borówkowego zagajnika. Bo tam właśnie pod wielkim żółtym liściem mieszkał Żuczek. Ale co to znaczy? Co tam jest? Dopytywały mrówki. Na pewno jest tam wielkie mrowisko, wykrzyknęła jedna z mrówek. I spróchniały pień, taki jak nasz, dodała inna. I dyskusja rozgorzała na dobre. Mrówki, jedna przez drugą, rzucały coraz to lepsze pomysły, co to mogłoby być, to wszystko. Stary dąb, czerwony mu z wielkim kapeluszem, hauda piachu i dywan z igliwia, albo tuzin patyczków różnej wielkości. Wyliczały mrówki jednym tchem. Żuczek przysłuchiwał się temu niezbyt uważnie, bo w tym samym czasie zerkał raz po raz na mapę, aż w końcu rzekł. – Na pierwszy rzut oka to wszystko jest całkiem niedaleko – Mrówki zamilkły na chwilę i zaczęły się zastanawiać, co też żuczek chciał przez to powiedzieć. Żeby więc dłużej nie trzymać ich w niepewności, dodał z niezwykle tajemniczą miną. Najlepiej będzie, jeśli zorganizujemy wyprawę i przekonamy się sami, co tam jest. Mrówek wcale nie trzeba było namawiać, bo któż nie chciałby mieć wszystkiego. Nie straciły zapału nawet wtedy, gdy okazało się, że droga będzie prowadziła obok wielkiej kałuży, którą zwykle musiały omijać szerokim łukiem. Wszystko brzmiało tak obiecująco, że gotowe były pokonać choćby najtrudniejsze przeszkody. Tak więc postanowiono, że wyruszą od razu, żeby ktoś przez przypadek nie ubiegł ich w poszukiwaniu wszystkiego. Rzuczek, jako że na pieszej turystyce znał się jak nikt w całym lesie, dreptał ochoczo przedzie. A za nim gęsiego szły mrówki, dźwigając na grzbietach skrawek starej mapy, który od czasu do czasu podfruwał na wietrze jak mały motylek. – Żuczku, a ty naprawdę wierzysz, że będzie tam wszystko? – zapytała jedna z mrówek. – A co będzie, jeśli nic tam nie znajdziemy, jeśli ktoś już to wszystko sobie zabrał? Żuczek przystanął na chwilę, podrapał się po głowie i rzekł Może nie każdy szuka wszystkiego Jedno jest pewne dodał po chwili Jeśli tam nie pójdziemy nigdy się tego nie dowiemy Tak więc dreptał raźno wciąż dalej i dalej Borówkowy zagajnik już dawno znikł mu z oczu a duża kałuża nie była wcale taka straszna bo w nocy wiatr zerwał z drzewa wielką gałąź po której przeszli na drugą stronę, jak pokładce. Minęli paprociowy las i mchową polankę. A kiedy tak szli i szli, dróżka nagle się rozdwoiła, potem zaczęła robić się coraz węższa, aż w końcu zgubiła im się zupełnie. To dziwne, rzekł Żuczek, rozglądając się dookoła. Zdaje mi się, że jesteśmy całkiem nie tu, gdzie powinniśmy być. Spojrzał uważnie na mapę, którą mrówki rozłożyły przed nim w pośpiechu i mruczał sobie pod nosem. Minęliśmy Wielki Głaz, nili się norkę, a przy Wielkim Dębie droga skręciła w prawo, z czego wynika – urwał na chwilę – że całkiem zgubiliśmy dobrą drogę – Nastąpiła chwila ciszy, po której mrówki zaczęły szeptać między sobą. Co teraz? Ojej, co teraz? Na co żuczek powiedział, że w takim wypadku trzeba wrócić tam, gdzie się dobrą drogę widziało ostatni raz, czyli do wielkiego dębu. I tak też zrobili. Mrówki znów zarzuciły mapę na swe silne grzbiety i podreptały gęsiego za żuczkiem. A gdy znaleźli wreszcie wielki dąb, i dobrą drogę, wszystko poszło jak spłatka. Zdaje się, że już się zbliżamy, rzekł Żuczek patrząc na mapę. Był głaz i lisia norka i wielki dąb i właśnie tam, o tam jest wszystko. Wskazał łapką tuż przed siebie, wpatrując się jednocześnie w czerwony krzyżyk, zaznaczony na mapie. Mrówki zmrużyły swe małe oczka aby z daleka zobaczyć, czy aby na pewno wszystko jest na swoim miejscu i czy aby nikt go sobie nie zabrał. I o dziwo wszystko rzeczywiście tam było i wyglądało dokładnie tak, jak mrówki sobie wyobrażały. Obok spruchniałego pnia wznosiło się mrowisko przy wielkiej hałdzie piachu, a tuż obok rosła sosna, pod którą usypany był gruby dywan z igliwia. A pod spruchniałym pniem, niczym wisienka na torcie, czerwienił się wielki muchomor z okazałym kapeluszem. — Jest! Jest wszystko! — morówki aż podskakiwały z radości, choć zazwyczaj wcale tego nie robią. Lecz to jeszcze nie koniec niespodzianek, bo gdy tylko zbliżyli się nieco do wszystkiego, by lepiej się mu przyjrzeć, wszystko zaczęło nagle wyglądać całkiem znajomo. A gdy podeszli jeszcze bliżej i mieli wszystko jak na dłoni, okazało się, że to ich własne mrowisko i pień i muchomor pod sosną, to też ich muchomor. A na dywanie z igliwia są nawet ślady ich własnych kroczków, które pozostawiały, wyprawiając się po poradę do żuczka. I wtedy mrówki ucieszyły się jeszcze bardziej, a żuczek, który z zamiłowania był też filozofem, doszukał się w tym wszystkim jakiegoś głębszego sensu i rzekł: "Nic w tym dziwnego, przecież mrówki mają tu wszystko, czego im trzeba do szczęścia." I podreptał zamyślony do borówkowego zagajnika pod swój ulubiony żółty liść. Koniec. Dziękuję za wysłuchanie tego odcinka Bajkowego Podcastu. Zapraszam serdecznie do subskrybowania, komentowania i oceniania go na Apple Podcast oraz obserwowania go w Spotify i wszystkich innych aplikacjach, które służą do słuchania podcastów i mają taką możliwość. Dzisiaj to już wszystko. Serdecznie dziękuję i do usłyszenia ponownie. Wszystkiego dobrego.